Ale jazda. Vegas, złociutka. Prawa wolna, Alan?
Yeah, you're good.
Tak. Obłęd. Co z tobą? To szaleństwo. Omal nie zginęliśmy. Trzeba było się widzieć. Klasyka. Niezły ubaw. Nie.
Boy, you've got a sweet ride there.
Macie niezły wóz.
Don't touch it.
Nie dotykaj go.
Don't even look at it. Go on, get out.
Nawet na niego nie patrz. Spadaj.
You heard me. Don't look at me either.
Na mnie też nie patrz.
Yeah.
Tak. Lepiej sobie idź. Liczenie kart to niezawodny
Foolproof system.
It's also illegal.
system. I nielegalny.
It's not illegal. It's frowned upon, like masturbating on an airplane.
Raczej źle postrzegany, jak masturbacja w samolocie.
I'm pretty sure that's illegal too.
To też nielegalne.
Yeah, maybe after 9/11, where everybody got too sensitive.
Może po 11 września, gdy wszyscy są tacy wrażliwi.
Thanks a lot, Bin Laden.
Wielkie dzięki, Bin Laden. Co powiecie?
Hey, guys. You ready to let the dogs out?
Gotowi, by wypuścić psy?
What? Do what?
Co zrobić?
Let the dogs out. You know, like, who let the dogs out?
Wypuścić psy.
Who?
Głupi tygrys.
Am I missing a tooth?
Phil? Brak mi zęba?
I can't. Oh.
O Boże.
Oh my God. My lateral incisors, it's gone.
Nie mam siekacza.
Okay. We just need to just calm down.
Uspokój się. Wszystko w porządku.
Fine. Everything's fine.
Hey, Phil, look.
Patrz, Phil.
<laughs> He's jacking his little wiener.
Marszczy Fredzika.
<laughs> Pull yourself together.
Opanuj się.
Not at the table, Carlos.
Nie przy stole, Carlos.
Let's just track this thing.
Odtwórzmy przebieg wydarzeń.
All right, what's the last thing you remember doing last night?
Co pamiętamy jako ostatnie?
Well, the first thing was we were on the roof and we were having shots of Jaeger.
Najpierw piliśmy Jägera na dachu.
I have an ATM receipt from the Bellagio.
Wydruk z bankomatu w Bellagio. O 23:05 $800.
11:05 for $800. I am so fucked.
Mam przesrane.
Stu, watch this.
Stu, patrz.
You ever seen a baby do that?
Widziałeś, żeby dziecko to robiło?
Alan. Not cool.
Kiepskie.
I'll hit you on the way back.
Dam ci coś, jak wrócimy.
Oh my God. Oh my God. You just nailed the baby.
Walnąłeś dziecko.
My glasses okay?
Moje okulary są całe?
Glasses are fine, dick.
Tak, matole. Dziwne.
What is this, a snakeskin?
Skóra węża?
Oh, come on. Ew!
That's a used condom, Alan.
To zużyta gumka.
Yeah! Oh, God.
Get it out of the car.
Gross, it's wet.
Wyrzuć ją.
Oh my God.
God,
Dude, I got jizz on me.
Mam na sobie spermę.
What? Get it out. Oh my God. Open it! Open it!
Otwieraj.
Open it! Oh! Oh God! Oh! Please! Please! Please stop!
Proszę, dość.
Whoa! I'm with you! I'm with you!
Nie jestem wrogiem.
Fuck on me! Nobody's gonna fuck on you!
Chcesz się na mnie pieprzyć?
We're on your side! I hate Godzilla!
Nikt tego nie chce.
I hate him too!
Jesteśmy po twojej stronie. Ja też nie znoszę Godzilli.
I hate him! He destroys cities!
Niszczy miasta.
Please!
Proszę.
This isn't your fault.
To nie twoja wina.
I'll get you some pants.
Znajdę ci spodnie.
No!